Koncert noworoczny pod patronatem burmistrza Ropczyc Bolesława Bujaka odbędzie się piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w hali widowiskowo-sportowej w Ropczycach. Początek muzycznej uczty już o godzinie siedemnastej. Mimo iż sam koncert odbywa się dopiero początkiem stycznia, same przygotowania rozpoczynają się dużo wcześniej.
Cała koncepcja koncertu powstaje już w miesiącu wrześniu, a od miesiąca października, wiadomo, już rozpoczynamy realizację założonego programu.
Jak mówi kapelmistrz Ropczyckiej Orkiestry Dętej, repertuar jest bardzo zróżnicowany.
Zaprezentujemy troszeczkę muzyki operetkowej, gdzie zaśpiewają dla Państwa małżeństwo, państwo Tomkiewiczowie. Zaprezentujemy muzykę rozrywkową, gdzie zaśpiewa dla Państwa trio wokalne żeńskie. Później wystąpi formacja taneczna w, w tańcach standardowych. No i oczywiście nasze rodzime mażoretki, które działają przy orkiestrze w Centrum Kultury w Ropczycach.
Taki koncert to duże wyzwanie organizacyjne. Nad tym, by wszystko przebiegło zgodnie z planem, pracuje wiele osób.
Przy przygotowaniu koncertu pracuje cały sztab ludzi, to są muzycy, wokaliści, tancerze, koła gospodyń wiejskich, strażacy, pracownicy Domu Kultury i wolontariusze, którym już w tej chwili bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy w imieniu orkiestry i stowarzyszenia. Wszyscy staramy się przygotować piękne widowisko, które zachwyci mieszkańców Ropczyc.
Na to wspaniałe wydarzenie zaprasza kapelmistrz Ropczyckiej Orkiestry Dętej Edward Guzik.
Zapraszam Państwa na spotkanie, czyli na nasz koncert w dniu piątego stycznia na godzinę siedemnastą. Życzę miłego odbioru.
Poza Miejską Orkiestrą Dętą w trakcie koncertu wystąpią także sopranistka Ksenia Tomkiewicz, tenor Rafał Tomkiewicz, trio wokalne Te Fajne Dziewczyny, akordeonista Dariusz Kot oraz ropczyckie mażoretki. Na scenie będzie można podziwiać także pokaz tańca towarzyskiego. Podczas koncertu prowadzona będzie zbiórka pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wstęp na wydarzenie jest wolny.